Cześć, jesteśmy z firmy Brewa i dzisiaj będziemy chcieli Wam podpowiedzieć, na co zwrócić uwagę, decydując się na konkretne panele fotowoltaiczne przy wyborze instalacji fotowoltaicznej. Czym się różnią, jakie są ich charakterystyki, bo tak na dobrą sprawę przeciętny Kowalski, wchodząc do sklepu, chociaż troszeczkę inaczej to, to wygląda, i patrząc na dwa postawione obok siebie panele fotowoltaiczne, no powie, że one się niczym nie różnią i że są identyczne, bo tak na dobrą sprawę, no, metalowa ramka, yy, niebieski, yy, niebieskie tło, szyba. Wszyscy dokładnie mówią to samo, że super wydajność, super gwarancje, będzie działało trzydzieści lat, więc tak na dobrą sprawę decyzja i wybór jest bardzo trudny, bo trudno odróżnić te panele od siebie. I czy rzeczywiście faktycznie tak jest? Czy panele się niczym od siebie nie różnią?
No niestety tak nie jest. To tak jak z oponami. Idziemy do wulkanizatora i mówimy, że poprosimy nowe opony i dla nas one się niczym nie różnią, a tak naprawdę różnią się wiele.
Mhm.
Tak samo różnią się panele. Począwszy już od samej produkcji, aż do montażu kończąc.
Będąc zwykłym, zwyczajnym klientem, na co należy zwrócić uwagę przy wyborze panelu fotowoltaicznego?
Mhm. E, na co? Na wytrzymałość jego, tak? Czyli jeżeli mamy w przypadku standardowych paneli pięć tysięcy czterysta paskali, czyli to jest mniej więcej pięćset czterdzieści kilogramów na metr kwadratowy, każdy inny panel będzie o większej wytrzymałości, będzie lepszy, ale diabeł tkwi w szczegółach. Chodzi o punkty podparcia. Jeżeli ramę podeprzemy tylko w dwóch miejscach, czterech, tak? Jeden, dwa, trzy, cztery z drugiej strony, no to musi być na to certyfikat. Wielu producentów mówi, że ok, nasz panel również taką ma wytrzymałość, ale konstrukcji musi być wtedy więcej. Musi być jedna dodatkowa listwa albo dwie dodatkowe listwy.
Mhm. Czyli co, prosimy o certyfikat, tak?
Tak.
Jeżeli widzimy w specyfikacji, w karcie katalogowej określone liczby, to prosimy dobrze, ale czy macie to w jakiś sposób sprawdzone?
Zgadza się. Są jednostki certyfikujące, które przeprowadzają badania na wytrzymałość paneli, na, na konstrukcję i w tym momencie, jeżeli producent nam mówi, że ma wytrzymałość osiem tysięcy paskali, sprawdzamy w ilu punktach podparcia. Jeżeli w czterech, prosimy o to, o certyfikat.
Ale jak sprawdzimy te punkty podparcia?
Jest zawsze w karcie katalogowej napisane, w, w, że wytrzymałość ma na przykład panel osiem tysięcy paskali i, i punkty podparcia, no to już wtedy producent w karcie od, od, albo w instrukcji montażu od paneli.
No, a te punkty podparcia gdzie są? Też w karcie. Okej, no dobra. Później mamy kolejny element, bo to mamy ramę, później mamy szkło.
Tak, szkło no nie może być to zwykłe szkło, musi być to szkło hartowane, odżelazione. Jeżeli nie jest to tego rodzaju szyba, no to niestety, ale przenikalność słońca będzie przez tą szybę znacznie niższa.
A co w środku tutaj mamy? Jak powinien być prawidłowy montaż, no właśnie, tych elementów, czyli płytek krzemu?
Płytki krzemu, no, powinna to przede wszystkim robić linia automatyczna, prawda? Nie, nie ma już tutaj mowy o jakimś staniu z lutownicą i lutowaniem, tylko już e, powinien to być proces w stu procentach automatyczny, wielorazowo testowany. E, Zarówno na pojedyncze ogniwo, jak cały string, jak również cały panel powinien być testowany, czy nie doszło do mm, jakichś uszkodzeń oraz e, czy płytka, e, czy ogniwo krzemowe jest e, najlepszej wydajności. Sama technologia wykonania, standardem jeszcze jest spotykanie trzech busbarów, czyli trzy takie duże linie idące wzdłuż, wzdłuż ogniw.
Mhm.
Tak naprawdę to jest już, wchodzi nowy standard, będzie jeden, jeden pasek więcej, czyli cztery busbary. To powoduje, że możemy mniej zacieniać ogniwo i dzięki temu uzyskiwać większą energię.
Czyli bardziej zacieniać.
Nie, przy, bo te paski będą cieńsze.
Aha.
Dlatego mówi się, że przy czterech busbarach te paski mogą być cieńsze i wtedy jest większa powierzchnia skąd nasłoneczniona i wtedy można więcej energii pozyskać z ogniwa. Zgrzewanie panela fotowoltaicznego ma znaczenie. Temperatura, podciśnienie oraz czas zgrzewania. Jeżeli panel będzie w laminarce za krótko, no niestety, ale on po trzech, pięciu latach może się rozwarstwić, przebarwić, zrobić się żółty, co spowoduje jego ograniczenie jego wydajności, a nawet może przestać działać po prostu.
No dobra, no to wchodzisz, Karol, do tego przysłowiowego sklepu i powiedz, tak jak kupujemy samochód czasami używany, to są takie rzeczy, na które zawsze zwracamy uwagę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Korozja, gdzieś tam y, słynne popukanie w, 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 op- w oponę, tak, zajrzenie pod maskę silnika, takie na kilka minut, y, pierwszy rzut oka często nam y, wiele powie.
Mhm.
To na co byś zwrócił tutaj y, uwagę, wchodząc i mając, nie wiem, dwadzieścia pięć sekund, na, żeby oglądnąć panel? Co, na, na czym byś się skoncentrował?
No, jeżeli tylko na takim wizualnym obejrzeniu, to przede wszystkim na tym, żeby nigdzie nic nie wystawało.
Wizualnym.
E, wiadomo, szkło i, i cała zalaminowany panel jest w ramie. Rama musi być jakoś usztywniona i e, dodatkowo, no, jeżeli by producent zastosował silikon, to ten silikon będzie gdzieś wystawał. No, to jest estetycznie już nieładnie.
Aha.
Dodatkowo silikon nigdy nie rozkłada się równomiernie, zawsze gdzieś może dojść do jakiegoś rozszczelnienia jakiejś pory, gdzie może wejść wilgoć, wejść woda i później może ta rama na tyle pracować, że to będzie no, nie, nieszczelne i po jakimś czasie może dojść do e, pęknięć aluminium, czy nawet do rozszczelnienia całej ramy.
Dobrze, a kwestii, nie wiem, ułożenia tych płytek krzemu, kwestii tutaj, na coś takiego możemy zwrócić uwagę, bo to
Tak, e, płytki powinny bardzo dobrze dolegać do e, samej e, folii e, tej zgrzewalnej. Jeżeli będzie gdzieś odstawać, będzie uszkodzony kawałek krzemu, to wiadomo, że ogniwo wtedy już nie działa tak, jak powinno działać. E, powinno wszystko być równomiernie rozłożone i bardzo dobrze przylegać do ramy.
wiadomo, że nie może być żadnych paproszków pod, między szybą.
Tak. Tak, no każdy paproszek za szybą powoduje, że no wydajność panela niestety już jest znacznie mniejsza, ponieważ w tym miejscu ogniwo jest zacienione.
A
Dodatkowo należałoby zajrzeć za tył panela, czy nie jest uszkodzona folia elektroluminescencyjna. Ta folia ma znaczenie, bo tu mówią, że to już jest tył, nie ma znaczenia. Tak naprawdę ta folia odbija dodatkowo promienie słoneczne i powoduje, że z powrotem trafiają one na ogniwo fotowoltaiczne i dzięki temu produkcja może być większa.
dobra, a powiedz mi jeszcze, wracając do tych certyfikatów, bo wszyscy, wszyscy tak na dobrą sprawę na rynku standardem jest gwarancja dwadzieścia pięć lat, trzydzieści, może nawet jeszcze ktoś daje, daje większą gwarancję.
Mhm. Tak, tak.
Jak wiemy, mało który panel tak na dobrą sprawę tyle pracował, więc w jaki sposób, co możemy zrobić, żeby zweryfikować, czy ta gwarancja jest realna do uzyskania, no bo na papierze możemy dać wszystko, papier przyjmie wszystko, jak to się mówi, a w rzeczywistości o co pytać, żeby mieć jakąś yy, pewność, że ta gwarancja faktycznie yy, obejmuje te, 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 te lata i pokryje te lata.
Mhm. Mhm. Przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na to, jaka firma testowała panele fotowoltaiczne. W Niemczech są firmy, które testują panele fotowoltaiczne i na tym też się skupiły już od ponad dwudziestu pięciu lat.
Mhm.
Jeżeli wychodzą certyfikaty z takich firm, no to wtedy wiadomo, że to jest jakiś wiarygodny dokument. Natomiast jeżeli jest, i oczywiście jeżeli jest wpisany do jakiegoś głównego rejestru jednostek certyfikujących.
Karol, czyli generalnie jak producent zwiększa swoją gwarancję, na przykład z dziesięciu do dwunastu lat, to on to testuje, czy po prostu sobie zmienia w karcie katalogowej i cześć?
Nie, no, no nie może sobie tak po prostu zmienić, musi to przetestować. Każda zmiana tak naprawdę powinna przejść kolejną certyfikację. Każdy panel, jeżeli zmieniamy na przykład końcówki kablowe, e, zmieniamy puszkę przyłączeniową, e, zmieniamy ilość e, busbarów z trzy na cztery, każdy panel powinien być wtedy wysłany do certyfikacji.
Taka certyfikacja kosztowna jest? Czy to po prostu tam, nie wiem, wydaję tysiąc złotych i mam certyfikat?
No, no niestety, tysiąc złotych to trochę <laughs> mało. Trzeba by to jeszcze pomnożyć parokrotnie, no tak, żeby uzyskać kwotę dwieście tysięcy.
dwieście tysięcy złotych?
dwieście tysięcy, tak. Najpopularniejsze firmy to T U V, Kiwa, Eurofins, tego typu firmy to są najbardziej popularne w Europie do certyfikacji. Są to firmy sprawdzone, które od wielu lat działają i tak naprawdę przecertyfikowały wiele firm, nie tylko polskich, ale i zagranicznych.
Okej, no to powiedzmy ostatnią rzecz, jakby wziął jeszcze kartę katalogową.
Mhm.
Tu akurat mamy kartę katalogową firmy Selfa, której my jesteśmy dy-, dystrybutorem. Praktycznie każdy producent coś takiego posiada, czy to Kucers, Sharp, Brookbed, jakakolwiek inna, inna firma. Natomiast my głównie się posiłkujemy tymi, tymi urządzeniami i tymi panelami, bo do tej pory nie mieliśmy, nie zawiodły nas. Ale na co zwrócić uwagę, tak? Na, na które elementy, bo umówmy się, no tu są y, takie zapiski, że przeciętna osoba no nie wie zupełnie, co, co jest, co jest ważne.
Mhm. Mhm. No w pierwszej kolejności oczywiście na moc nominalną oraz na tolerancję. Ważne jest, żeby tolerancja była w watach, a nie w procentach. E, Tu w przypadku paneli Selfy mamy tolerancję plus pięć watów, na minus jest zero, czyli panel, jeżeli dostajemy dwieście sześćdziesiąt watów, on będzie miał dwieście sześćdziesiąt watów, może mieć plus pięć watów.
Czyli możemy zyskać trochę ewentualnie za darmo.
Tak. Gorzej jest, jeżeli mamy na przykład w procentach, bo plus pięć procent do dwustu sześćdziesięciu to niestety nie jest pięć watów. To jest dużo, dużo więcej, a taka huśtawka niestety nie jest dobra dla inwertera.
A, czyli też nie jest to, jeżeli mamy zbyt dużo tego gratisu od producenta.
No nie, możemy uszkodzić tak naprawdę najba- najbardziej wrażliwą jednostkę, czyli inwerter. E, Współczynniki temperaturowe. E, Im mniejsze odchyłki na każdy stopień, tym lepiej.
Mhm.
Wydawałoby się, że panel fajnie latem pracuje, bo jest ciepło, jest dużo słońca. Tak naprawdę każdy stopień poniżej, powyżej dwudziestu pięciu w temperaturze ogniwa powoduje, że mamy tej energii z panela mniej. Wbrew pozorom panele im zimniej, tym lepiej pracują. Dlatego ważne są te współczynniki temperaturowe, żeby też ta wydajność była jak najmniejsza. Im mniejszy współczynnik temperaturowy, tym lepiej. No i ostatnią taką e, bardzo ważną rzeczą jest oczywiście wytrzymałość e, na obciążenia statyczne, czyli na śnieg, oraz na dynamiczne, jak na wiatr. E, Im wyższa wytrzymałość liczona w paskalach, tym lepiej. No i także wytrzymałość na udarowa, czyli na kulkę lodu, e, którą na grad, tak, na grad, który pada na panele fotowoltaiczne.
Na grat, jednym słowem. Czyli generalnie inwestycja w fotowoltaikę to jest inwestycja na dwadzieścia pięć lat, ale pod pewnymi warunkami, tak? Że dzisiaj skupiliśmy się na, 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 na panelach, tak? Czyli weźmy kartę katalogową do, do, do ręki, zwróćmy uwagę na te elementy, o których powiedzieliśmy, zapytajmy się producenta, jakie certyfikaty otrzymał, w jaki sposób były certyfikowane jego, jego panele. Zerknijmy na ten przykładowy, przykładowy panel, czy jest dobrze zmontowany, czy nie wystaje na przykład si-, silikon. Zadzwonimy też do kogoś, kto już pracuje na takich panelach, najlepiej do jakiegoś klienta, który od roku czy dwóch lat taką instalację posiada i czy te uzyski są rzeczywiście takie, jakie były, były zapowiadane, bo fotowoltaika będzie pracować dwadzieścia pięć lat, ale pod takim warunkiem, że po prostu na początku dobrze dobierzemy zestaw, dobrze wybierzemy panele. No, jak z każdym produktem, no nie ma tutaj drogi na skróty, jeżeli kupimy tanie buty, to przejdziemy w nich jeden sezon albo pół lata, a za rok będą do wyrzucenia i tu będzie sytuacja podobna. Instalacja pewnie będzie pracować, ale już nie z wydajnością tą, którą była zapowiadana, tylko połowę mniejszą za dwa czy trzy lata. Okay. Czy to już wszystko, czy coś jeszcze chciałbyś dodać?
E, jeszcze można z-, oczywiście zwrócić uwagę na to, że, e, poważni producenci pokazują swoje linie technologiczne oraz w jakich warunkach są montowane ich panele fotowoltaiczne, żebyśmy mi-, my też wiedzieli, gdzie one są produkowane i w jakich warunkach.
Czy co na YouTubie możemy sobie zobaczyć?
Oczywiście. Wchodzimy na stronę producenta, tam zawsze jest przekierowanie do YouTube'a, jak nie, to wpisujemy na YouTubie oczywiście nazwę, e, producenta i tam powinien być, e, pokazany, jak produkowany jest dany panel.
Producenta. Okej, czyli zachęcamy Was, poświęćcie trochę czasu i kupcie dobry, dobry sprzęt, żeby Wam ta instalacja chodziła jak najdłużej. Bo to wydatek na początku, dob-, dobra inwestycja, ona Wam się naprawdę zwróci, ale musicie też zainwestować swój czas, żeby dobrze to wszystko dobrać.